Samochody, które zobaczycie w tym zestawieniu, są mega drogie i mega ekskluzywne, a mimo to, chcąc nie chcąc, ktoś je porzucił. W tym zestawieniu przedstawię Wam dziesięć bardzo drogich samochodów, które zostały porzucone. Numer jeden. Bugatti Veyron. Bugatti Veyron został super samochodem sportowym i to nie bez powodu. Jest on jednym z najszybszych samochodów na świecie, którego cena rozpoczyna się od kwoty jednego i pół miliona dolarów za egzemplarz. Ten tutaj został porzucony przez rosyjskiego właściciela, a mi szkoda wyrzucać zużyte baterie. Cena sześć milionów złotych. Numer dwa. Lamborghini. To dwumiejscowe Lambo z silnikiem umieszczonym centralnie zostało kupione przez greckiego miliardera i podarowane jego przyjacielowi. Silnik samochodu uległ jednak awarii w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Samochód pozostawiono na podziemnym parkingu hotelu Hilton w Atenach, podczas gdy silnik został zdemontowany i wysłany do naprawy. Jego właściciel stracił jednak zainteresowanie samochodem i nie zapłacił za zakup. Auto spędziło trzydzieści lat czekając na silnik i ostatecznie wystawiono ją na aukcję z silnikiem w dwa tysiące dwunastym roku. Poszła za dwa miliony złotych. Numer trzy. Ferrari F czterdzieści. Ta piękność należała do najstarszego syna Saddama Husajna. Został on porzucony podczas wojny w Iraku po tym, jak jego właściciel zginął w strzelaninie z amerykańskimi żołnierzami. W tym czasie kosztował około czterysta pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Ten samochód to limitowana edycja, która wyprodukowana została tylko w dwustu osiemdziesięciu jeden egzemplarzach. Model ten zakupiony został w Bejrucie, został porzucony na pustyni Katar. Szacowało się, że to porzucenie opiewało na kwotę pięciuset tysięcy dolarów. Numer pięć. Phantom Centurion. Ten niesamowity samochód został zbudowany dla klienta w Las Vegas. Później został odsprzedany klientowi z Rosji, który to prawdopodobnie go porzucił z bliżej nieokreślonego powodu. Samochód został znaleziony, porzucony na kolei podmiejskiej właśnie w Rosji. Koszt samochodu trzysta pięćdziesiąt tysięcy dolarów, choć pamiętajcie, jeżeli przeliczamy cenę na polskie złotówki, należy wziąć poprawkę na opłaty V A T i C Ł O. Numer sześć. Maybach pięćdziesiąt siedem. Ten Maybach kosztował trzysta osiemdziesiąt tysięcy dolarów. Porzucony samochód pozostawiono na cztery lata w parkingu w Cannes we Francji. Od tego czasu Daimler przestał produkować ten model, co czyni go wyjątkowym znaleziskiem. Numer siedem. Ferrari Enzo. Historia tego Ferrari jest następująca. W skrócie, samochód został porzucony po tym, jak brytyjski właściciel odmówił zapłacenia mandatów drogowych. To była wersja pod publikę. W rzeczywistości władze ujawniły w późniejszym czasie, że samochód był przedmiotem śledztwa Interpolu dotyczącego licznych kradzieży samochodów. Numer osiem. Aston D B cztery. Bogaty mieszkaniec pewnego miasta kupił Aston Martina D B cztery w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Samochód ten był używany przez dwa trzy lata. Zaparkowano go w garażu i magicznie wszyscy o nim zapomnieli. Aston Martin D B cztery o wartości czterystu tysięcy dolarów pozostawał na jednym miejscu przez czterdzieści pięć lat. Po tych czterdziestu pięciu latach entuzjaści motoryzacji stwierdzili, że warto byłoby go odrestaurować. Numer dziewięć. Lamborghini Countach.
Lamborghini Countach został znaleziony w Tokio w Japonii, porzucony na pierwszy rzut oka przez nieodpowiedzialnego właściciela, który nie ceni swojej własności. To boli, kiedy widzi się samochód w tak złym stanie. Co dokładnie było przyczyną porzucenia samochodu? Nie wiadomo. Ale wiadomo, że aby zniechęcić bandytów do kradzieży auta, właściciel specjalnie zakurzył samochód, zdjął jedną z opon i podparł go deską. Zaskakujące jest to, że wnętrze tej pięknej maszyny wciąż wygląda czysto, co sugeruje, że samochód był właściwie konserwowany. Wartość dwa i pół miliona złotych. Numer dziesięć. Jaguar E-Type. Co powiecie na to, że kobieta porzuciła ten wspaniały samochód w sześćdziesiątym piątym roku? Pewna kobieta otrzymała to cudo od swojego męża w ramach prezentu, drogiego prezentu, który kosztował go ponad dwa miliony złotych. Ta droga zabawka najwyraźniej znudziła się właścicielce samochodu, a ten spędził czterdzieści lat w stodole. Według informacji uzyskanej przez rodzinę pojawiły się pewne problemy, które nie dawały żonie okazji do miłego spędzania czasu z samochodem. Takich porzuconych aut jest więcej. Jeżeli chcecie kolejny odcinek w takim stylu, dajcie mi po prostu znać w komentarzach. Tymczasem ja żegnam się z wami. Do usłyszenia.